Zobaczcie, jakie nabytki na mojej wsi. Tam mamy, tu jest gospodarstwo sąsiada. I zobaczcie, jaki zetorek piękny. Znaczy Ursus, przepraszam. O, zobaczcie, jaki silnik, chłodnica. Trochę pordzewiały. Jeździłem nim nie raz, ale go wam chyba jeszcze nie pokazywałem. O, silniki, zegary, fotel. Taki typowy wiejski. Chowa. Tu, proszę wam pokażę. O, tu jakaś brona czy coś. Zobaczcie, się pokleiło wszystko. A idąc niedaleko bliżej mamy takiego pięknego bizona. To jest wieś. I taki egzemplarz bizona tu stoi. Jechałem też nim. Może wam wrzucę filmik. Tak on się prezentuje. Zobaczcie ten header, jaki on jest. Czy długi nie jest, ale tu macie napis jakiś. Uwaga, układ chłodzenia. Tu zębatki wszystkie. I tam wałek. Tu jest dyszel. Czy jakoś tak. Tu macie jakieś właśnie takie, zobaczcie, gumy. Mocno ponapinane. A tam sieczkarnia. O. No i tak on się prezentuje, jest piękny. Wrzucę wam film, jak nim kosiłem. Do niego nie wejdziemy, bo obecnie jest zamknięty, no ale jeśli wam się podobało, to su- subskrybujcie, a będzie więcej takich treści.